Trzecim miejscem na naszej trasie wspomnień jest Muzeum Przyrodnicze Wielkopolskiego Parku Narodowego w Jeziorach. Do obiektu jedziemy betonową drogą, wybudowaną w czasie II wojny światowej, potocznie nazywaną grajzerówką. Dojeżdżamy do pałacu, który położony jest w malowniczym miejscu, w samym sercu Wielkopolskiego Parku Narodowego, otoczony pięknym lasem, a zaraz za nim znajduje się jezioro Góreckie. Budynek ten został wybudowany w czasie II wojny światowej i był rezydencją Artura Greisera, gauleitera kraju Warty. Z czasów pierwszego właściciela pozostały fontanny, bruk, ceglany mur, na którym znajduje się szkło pełniące rolę kolców. Mury tego obiektu trzymają w sobie wiele wspomnień. Budynek ten został wybudowany w czasie II wojny światowej i był rezydencją Artura Greisera. Po wojnie w pałacu mieścił się dom dziecka, prewentorium przeciwgruźlicze, a obecnie można zwiedzać to miejsce. Jest to Muzeum Przyrodnicze Wielkopolskiego Parku Narodowego, w którym można zobaczyć kolekcję roślin, akwarium, wyjątkowy zbiór owadów oraz wypchane zwierzęta. Ten piękny marmurowy kominek na pewno pamięta wiele historii. W czasie wojny w pałacu wielokrotnie gościł Himmler. Obecnie w budynku, oprócz siedziby dyrekcji Wielkopolskiego Parku Narodowego, mieści się muzeum. Z parku jest przepiękny widok na Wyspę Zamkową i jezioro Góreckie. Z jeziorem i zamkiem wiąże się wiele legend.